Hej, hej, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku z Minecraft Dungeons. Gramy dzisiaj duecik z Waflem. Cześć Wafel.
Cześć, cześć.
Kontynuujemy tutaj taki pomysł na challenge. Testujemy naszego golema i też dwie aury. Zobaczcie, tutaj też na dole przypominamy, że jesteśmy pod wpływem dwóch aur. Aurę wampiryzmu tutaj dzięki mojej zbroi Withera i tutaj aury zwiększonych obrażeń od zbroi Renegata od Wafla. Zobaczcie, jak to pięknie działa. Rzadko kiedy można było takie coś zauważyć. Nie wiem, czy to było od początku gry, czy to w jakimś patchu wgrali. Nie wiem, nie wiem, ale chciałem wam tutaj też razem z Waflem powiedzieć o takiej sytuacji, że te aury się nam jakby dodają, tak? Kontynuujemy rozgrywkę, jest jedna niewielka zmiana. Gramy dzisiaj golemem tylko po mojej stronie i tomem zaklinaczy yy, będziemy boostować sobie tego golemika. Wafel tutaj zrobił małą zmianę, a mianowicie gra bez golema, tyle że z amuletem żelaznej skóry.
Tak, bo będziemy grać na takim daily trialu, który robi, że Topolo będzie przywoływał dwa golemy zamiast jednego, także mój golem już tu nie jest potrzebny.
A jest to misja codzienna trzeciego poziomu trudności. E, samotna forteca, liczba zwierzaków ustawiona na dwa, także tak czy siak w tym odcinku i w odcinku u Wafla są po dwa golemy, także lecimy. Dobra, Apokalipsa plus dwadzieścia pięć, zobaczymy, zobaczymy.
No, ostatnio <laughs> umarliśmy. Trochę mocno.
No różnie to bywa. Różnie to bywa, a szczególnie Nether jest taki podchwytliwy, trzeba tam mega naprawdę uważać.
No. Mhm, wszystko w ciebie bije, strzela i tak dalej, rzuca grzybkami jakimiś trującymi. Masakra.
Tak jest, dobra, mam dwa golemki, uruchamiamy sobie tom zaklinaczy i lecimy!
I lecimy speedrun, chłopaki! O Jezu, ale oni mocni, a bo ochronę mają. No tak.
No tutaj też nie ma co nie doceniać wroga. I to też jest taki błąd w poprzednim odcinku. Troszeczkę nie doceniliśmy tego, tego wroga, poczuliśmy się zbyt pewnie.
Tak, bo wiesz, dużo obrażeń i tak dalej, ale jednak no małe tutaj, mała obrona.
No tutaj na... Ało!
Ale tutaj już będzie lepsza właśnie obrona. O, i zostawiłeś mnie samego.
Uwaga. Tak, znowu.
<chuckles> Czekaj, no muszę cię tu odleczyć.
O!
Nie no, chmurka! No nie, no!
Co?
Ogłuszyli mnie przez ostatni pół sekundy.
Ja! A już myślałem, wiesz, nie oddychałem nawet. Już wam pokazuję, bo też nie pokazałem na początku odcinka. Z przywódcą bestii obrażenia zwierząt domowych plus czterdzieści procent. Jak myślicie, golem jest zwierzęciem domowym? <laughs> Dajcie znać w komentarzu.
No w Dungeonsach jest, w Dungeonsach akurat jest.
<laughs> W Dungeonsach jest. Także fajnego pieska mamy.
Takiego żelaznego.
Jest żelazny piesek, elegancko. Oj, kapitan rajdu, oj, oj, jednak.
No, no, no. Jednak są. No i co tutaj? Czekaj. Zdrowie mobów zwiększone. A, no to się przyda, mamy duże obrażenia bardzo, nie?
O, o masakra.
Czekaj, można go po prostu... Nie można go wykraść! O, ale buty.
Aj!
Nie, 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 no.
Ja umrę.
<laughs>
Ja nie mam co zrobić praktycznie.
Żyj!
Czekaj, jak ty umierasz, no to ja mam problem. Ja nie mam boosta. Mm.
Okej, dobra, to jeszcze inaczej trzeba to zrobić. Nie można normalnie lecieć na żywioł, tylko trzeba...
No staraj się właśnie być jakoś tak trochę, nie wiem, z tyłu czy coś. O, umarłem.
Właśnie tak się postaram.
Ale ty przynajmniej masz golemy jeszcze, nie?
Aż... Czekaj, czekaj. O nie, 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 nie.
Nie, nie, nie umieraj, uważaj, uważaj. No już większość umarła, także możesz na spokojnie w sumie ich rozwalić. O. Jeszcze klucza nie zebraliśmy, mamy ostatnią szansę.
Co jest tutaj?
Ej, miało być łatwiej niż ostatnio.
Jakąś regenerację mieli.
A, no mają rzeczywiście regenerację.
Dobra, ostatnia szansa na początku gry. Może być.
Tak, już nie zbieramy kapitanów żadnych.
Nie, nie, już kapitanowie tutaj zmieniają całkowicie gameplay.
Oho, tu jest moc. Tu jest moc. Musimy siedzieć obok siebie i bić.
Ale wiesz co? Nie powinno być kapitanów w Daily Trial.
No to już i tak jest trudne. Więc no nie powinno być ich niby. Ale z drugiej strony możesz dostać i ty lepszej drugi itemek wyższej mocy niż maksymalny.
No to prawda. Wiesz, z tego co pamiętam, w ogłoszeniu było, że kapitanowie rajdu pojawiają się w normalnym trybie gry, w standardowych wersjach, nie?
No, a, a pojawiają się nawet w Ancient Hunts, ale już się nie pojawiają.
No, coś tutaj...
Taka ciekawostka.
Coś tutaj namieszali twórcy i to ostro.
No ale cóż, można sobie z trudnej misji zrobić jeszcze trudniejszą. Albo czasami Daily Trial nawet jest łatwiejsze. Tak właściwie.
Tak, zależy...
Na przykład jak masz widmowe strzały ciągle, albo fajerwerki na przykład, no to... O Jezu, jak to T N T wleciało! Ja je wystrzeliłem normalnie.
Tak, uważaj na Ice Loggerów.
No, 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 dobra, masz książeczkę. Dawaj tutaj ich.
Ło, coś mnie tam piorunem strzeliło.
No, no, no.
Gdzie ty jesteś? O.
Tu jestem.
Dobra, tymi golemami tam.
Spokojnie, żyję.
Jeszcze tak patrzę, czy ten golem z Daily Trial z, z tą funkcją, że po, po dwa yy, mamy pety, czy ten drugi golem też bije tyle samo? Czy on ma jakąś minimalnie mniejszy damage?
Myślę, że tyle samo.
Kurde, są mocni teraz, mają więcej życia. Powiem ci, że tutaj gong by dobrze zadziałał też.
Mhm.
Brakuje gongu.
Oj tak.
Czy gonga.
No widzisz. Sobie utrudniliśmy robotę.
O, dobrze, mam falę uderzeniową. O, my tak lubimy przecież. Ostatnia szansa.
No, jak zwykle. No, tak jest najlepiej. No, po co nam wygrać poziom? No przecież my już go zrobiliśmy z pięćdziesiąt razy.
<laughs> Tak jest dużo lepiej, nie? Więcej emocji i w ogóle wszystkiego.
Mhm. No, nie najważniejsze, żeby przejść, tylko żeby tutaj fajnie było, ciekawie.
Dobra, boosta masz. Będę raczej tak supportował.
Też?
No a ja też muszę właśnie tutaj jak najbardziej, jak największą ilość tutaj was tym amuletem chronić.
No właśnie. Aj, wpadłem prosto pod klocka lodowego. Trzeba się ocknąć. Dobra, gdzie te nasze strzałki? O, jest, dobra. Boost wjechał. Okej, chyba że po prostu będziemy razem wchodzić w spota.
Znowu coś jest.
Iluzjoner.
Iluzjoner jest. No jak, jak właśnie często tak jest, że jak razem chodzimy, to wszystko pada ładnie, nie? Tak jak na przykład tam graliśmy, wiesz, w-, z ekipą, przez te bagna szliśmy.
Tak, więc wiesz...
O nie, iluzjoner. Dużo obrażenia chłop ma. Tą swoją fajerwerką.
Tak, właśnie.
Gdzieś zniknął mi. A ja jeszcze ilu te z, yy, illagerzy są.
Dobra, spróbuję ogarnąć. Tak, właśnie też polecamy zerknąć na nową serię, którą prowadzimy razem z Waflem na zmianę po odcinku. Raz odcinek u Wafla, raz odcinek u mnie. E, Gramy z ekipą, z nowymi ludźmi, także zapraszamy, zapraszamy, zerkajcie.
Tak jest. Od nowa taka cała fabuła, nie? Jak to można całe dungeonsy przejść w pełnej ekipie. Także to myślę, że bardzo ciekawie.
Tak, no szczególnie, że używamy wszystkie lifehacki jakby, yy, których nauczyliśmy się podczas roku całego.
Tak, i też możecie się sami, sami coś tam ogarnąć, jak tam łatwiej się zlevel-upować i tak dalej, nie?
Tak, bo nie, nie wiem, czy pamiętasz, jaki mamy już level item tam.
czterdzieści.
czterdziesty i to jest dopiero czwarty odcinek, także no jesteśmy naprawdę tam dosyć daleko, jeżeli chodzi o progres.
No tak naszymi sposobami, tak w trzy godziny na luzie da się czterysta moc wbić. A niektórzy tam, wiesz, po parę dni to wbijają.
Tak. No można...
Ktoś mi się kiedyś chwalił, że w dwa dni udało mi się wbić.
No...
I nie wierzył, że da się w trzy godziny.
Można tą serię uznać jako taką kopalnię wiedzy, nie? Też tak fajnie to potraktować.
No, tak, tak.
No i co, też tam się czasami uśmiechniemy, pośmiejemy się, bo tam różne dziwne sytuacje wychodzą. Nie raz, nie dwa. Wow!
Tak.
Oberwałem.
No właśnie, ta fajerwerka. Golemy padły, ty padłeś, wszystko padło. Oprócz mnie. No właśnie ta kotwica jest bardzo dobra pod mocnych typów z tym cyklem bólu.
Niewiele. Ich, ich zwiększone życie y, nic ci nie robi. A u mnie to wręcz odwrotnie, bo ten topór...
Nie no, robi tak to wiesz, normalnie wszystko walił, waliłem na dwa hity, nie? A teraz trochę lipa.
No też prawda, to też prawda.
Ajajaj. No mocni są, potężni.
Ja to może tak z daleka...
Dobra, po prostu będę z, da- z daleka bił samą falą uderzeniową. I tyle.
Mhm, no dobra.
Golemy będą szły do przodu.
A też jak mnie nie boostujesz, no to trochę jednak słabiutko się bije.
O, teraz poszło.
Gdzieś długo to idzie.
Dobra. Tak, bo zahaczam właśnie o tego drugiego golema i ty nie dostajesz tego boosta wtedy.
Mhm, no to też możliwe. Chociaż nie, zgaduję, że jest priorytet nad graczy.
O, chyba że tak. Czekaj, my mamy zmniejszoną, zmniejszony armor? Chyba nie.
Nie, nie mamy. Ale jest dużo posłuchów z trującą chmurą. Także tutaj trochę, no, możemy obrywać mocno.
A. Więc to jest cała taka sprawa. Tak się dziwię, czemu ja tak szybko ginę.
Z tą książką, jak mamy tego speeda, no to wszystko tutaj można na luzie porobić. O Jezu, sama chmura mnie prawie zabiła. My go ogłuszaliśmy cały czas, a i tak chmura mnie prawie zabiła.
Mnie też. Ojku.
Nawet mnie nie musiał bić.
Muszę normalnie oddychać, bo czasami wstrzymuję oddech, jak takie są sytuacje, serio.
W pokoju pewnie duszno.
Tak, tak, trzydzieści stopni już dawno.
No, masakra.
Idzie fala upałów.
Ajajaj, no dostałem salwę strzał, nawet nie miałem jak uciec.
Uważaj, uważaj.
Za wolny jestem. Spowalniają mnie, skubańcy.
No już jesteśmy bardzo, bardzo blisko.
Nie. No i padłem.
Widzę, widzę, widzę.
Dobra, uważaj na tą chmurkę tutaj. Oj, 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 nie, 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 nie umieraj, nie umieraj.
Ej, kurde, nie! O nie! Dobra, wracamy. Podejście numer dwa, tym razem bez ubijania generałów.
Umieram.
Wow, i jest hardcore, odbicie ma.
<laughs>
Trzy szanse na trzy. Zobaczymy jak na jak długo. Ej, on ma odbicie. Golemy do ataku, brać go.
Zaklęty Strażnik Królewski, odbicie, furia, regeneracja, trująca chmura. Apokalipsa plus w pigułce.
Dobra. Słuchajcie. Ja nie wiem. Mega zboostowany to jest temat. Także jest podejście numer dwa. Wracamy tutaj, gdzie zginęliśmy. Tamtych sobie zostawimy. Niech sobie żyją własnym tryb.
No. O, o, co to było?
Uuuu!
Ty tu też podszedłeś do nich?
Tak.
<laughs> Chyba to był błąd.
To zostawmy golemy tutaj. O, niech biją, bijcie golemy.
Czekaj, ja ich tam z zasięgu trochę. Oj.
Okej.
<laughs> W tym samym miejscu ostatnia szansa.
No to wracamy do punktu wyjścia, tak.
No. Można i przez ściany? O, patrz.
Można.
Chyba, chyba wygrałem. <laughs>
Patrz, oni ci lód zwalają na głowę przez ścianę.
A to skubańcy. Cheater kontra cheater.
Uwaga. Czy my damy radę?
Pewnie, że tak. Już dobitki były.
Dobra. Jazda. Co on ma za damage? Nawet aura mi tutaj nie pomaga.
Mhm, masakra. Weź, ile go można tłuc? On ma regenerację. O dobra, cyk był załatwił sprawę.
Dobra, poczekaj, niech mi się...
Przetrwaj zimę. A nie, zatrzymaj zimę.
Niech mi się zregenerują te artefakty.
Jak ja czytam.
Golemów nie mogę uruchomić. No, challenge'ik, powiem wam, że mega. Ło, tego się nie spodziewałem.
Miał być mocny zestaw, a jest takie o.
Jest takie, że Daily Trial, no, weryfikuje większość tutaj waszych wyposażeń.
No też, też.
Czekajcie, sobie tutaj spróbuję ogarnąć. No i to jest gąbka osłabienia brakuje, nie? To jest to.
Dobra, ja mu walnąłem cykl, także teraz niech trucizna działa.
Aż wpadłem. Dobra.
No.
Czemu się tak... O. Teraz mogę.
Chłopiec niezły. Znaczy, że ucieka.
No, no. Dobra, uwaga. Jest.
Dobra, zaraz będzie leżał chłop.
No, spróbuję go z daleka. O, dobra, bierzemy go.
Mhm.
Jest!
No jelo.
Kusza pogromcy. Jako unikacik.
A ja mam kuszę zguby.
Same kusze dzisiaj.
Mhm.
Dobra, zwycięstwo. Mały drift na końcu. Za drugim podejściem, no słuchajcie, no nie wiem, co jest grane. Spodziewaliśmy się, byliśmy pewni siebie, widzicie, znowu niedocenienie wroga e, weryfikuje, także no ubierając takiego builda, to musicie uważać.
Mhm. A to też... To jest też daily trial, także wszystkie moby są mocniejsze i tak dalej, no jest bardziej problematycznie.
Tak, tak, tak.
O, na dwieście pięćdziesiątym piątym dostałem.
Kusza pogromcy.
Prawie maksymalny.
Wow. A ja mam kuszę pogromcy. No, obrażenia w walce dystansowej milion sto czternaście tysięcy, nie, milion sto czterdzieści sześć tysięcy. Trafia wiele celów. Dynamo, reakcja łańcuchowa, moc, no coś z tego można zrobić. Także opłaca się chodzić na Daily Trial, zobaczcie, jaki level itemek nam dropi. Dajcie znać oczywiście, co myślicie o takim buildzie, co byście zmienili. No i cześć, wpadajcie do Wafla na odcinek pierwszy, jeżeli nie oglądaliście jego perspektywy. Gramy całkowicie inne mapki, także polecam, zachęcam. I dzięki Wafel za nagrywki, dzięki za oglądanie. Na razie, siemanko, hej!
No dzięki, dzięki, siema.